Będzie słychać pralkę?
Nie, bo zamknę drzwi.
Siemanko, trochę mnie tutaj nie było, głównie ze względu na pracę i na studia, już końcówka semestru, także egzaminy, wiecie jak to jest. Zawsze jak nagrywam, to potrzebuję mieć święty spokój, przestrzeń i nic innego, co nie chodzi mi po głowie, bo wtedy przychodzą chęci i pomysły. Chociaż na brak pomysłów raczej nie narzekam jeszcze. Dzisiaj chciałam sobie z Wami trochę pogadać o kolorach, jako o takim czynniku nieodłącznym do stworzenia jakiegoś makijażu, do wyboru kosmetyków, do stworzenia własnego wizerunku, własnego stylu, bo ta analiza kolorystyczna jest, są w niej bardzo fajne triki, które Wam ułatwią życie, więc nie przedłużamy, tylko lecimy. Kawa to podstawa. Zawsze robię sobie mieszankę kawy mm, smakowej z Biedry mm, i do tego dosypuję jakąś taką zwykłą, jeżeli mam ochotę na rozpuszczalną, bo sypana no to zazwyczaj jest Lavazza albo jakaś tam inna arabika. Okay. Zanim przejdę do konkretów, chciałabym e, powiedzieć Wam kilka słów wstępu, mm, co moim zdaniem pozwoli Wam bardziej zrozumieć, e, przybliżyć tą, e, tą moją perspektywę, mój sposób patrzenia na kolory. Trochę Wam zmieni e, pogląd e, tych podstawowych kilku barw i, i nic poza tym. Otóż ewolucja, a raczej biologia człowieka pozwoliła nam rozróżniać te podstawowe kolory, tak? Rozróżniać jasne od ciemnych, ale nasza, nasza wyobraźnia i kreatywność pozwoliło nam na tworzenie przepięknych różnych konfiguracji połączeń kolorów. Możemy to porównać do muzyki. Jeżeli słyszymy jakąś, jakiś kawałek w tej melodii, jesteśmy w stanie odebrać kilka tonów, kilka podtonów, kilka, kilka różnych dźwięków o różnym natężeniu, które w inny sposób działają na nasz organizm i wywołują u nas inne emocje. Jeżeli słuchasz jakiegoś, jakiegoś kawałka, to jesteś radosny. Jeżeli słyszysz inną konfigurację nut, jesteś smutny, jesteś zmotywowany do działania. Podobnie jest z kolorami. Są kolory, tutaj przychodzi mi do głowy bardzo fajny cytat Van Gogha. Są kolory, które w swoim towarzystwie wzajemnie błyszczą. Tworzą parę, która nawzajem się dopełnia.
Tak jest też z ludźmi zresztą. <laughs> Ale e, tak też jest. Są kolory, e, które w połączeniu ze sobą mm, tworzą obraz, obok którego nie przejdziesz obojętnie. E, I to nie są żadne czary, to jest po prostu czysta wiedza, mm, na podstawie której pracowali artyści. Bo taki właśnie na przykład Van Gogh stworzył obraz mm, nocy z gwiazdami na podstawie jednej z reguł kontrastu. Wykorzystał dwa kontrastujące ze sobą obrazy zupełnie świadomie i stworzył obraz, który jest wart no, miliony złotych, dolarów, czy co tam macie w portfelach. I moim zdaniem tak właśnie powinna działać sztuka. Niezależnie czy jest to sztuka muzyczna, czy filmowa, czy jest to jakiś obraz w muzeum, powinien wywoływać emocje. I możecie się zgodzić, tutaj już wkracza kwestia gustu oczywiście, o czym się nie powinno dyskutować. Ja wiem, że są ludzie, którzy poczuwają się niesamowicie do mówienia, co komuś pasuje, a co nie i jak powinien żyć, ale to już jest moim zdaniem nie moja brocha, nie? Więc je, dla jednych obraz Pollocka będzie arcydziełem i będzie czymś, z czym ta osoba się będzie utożsamiać, w czym będzie widziała <laughs> swoje życie, a inny zobaczy obraz Pollocka i powie, co to kurde jest. Chcę, żebyście zrozumieli po prostu to, że mm, jest bardzo wiele kolorów i ich odcieni, ich tonacji mm, i za pomocą wiedzy o analizie kolorystycznej w tym przypadku możecie stworzyć piękny makijaż dopasowany do siebie i do swojego gustu, albo dobrać super ubranie, kupić fajny kosmetyk, czy namalować obraz. Podstawą analizy kolorystycznej jest wiedza, jaki ma się typ urody. Moim zdaniem nie trzeba się rozdrabniać na te dwanaście typów, czyli wiosna, lato, jesień, zima i jeszcze czy to jest kontrastowa, czy, czy ta druga wiosna, czy lato. Najważniejsze, żebyście potrafili odróżnić, czy jest się ciepłym, czy chłodnym typem urody, bo później to ułatwia życie. Więc wszystko, wszystkie kolory opierają się na kilku podstawowych barwach, czyli na czerwonym, niebieskim i e, Czerwonym, niebieskim i żółtym. I wyobraźcie sobie, taka ciekawostka, że z tych trzech kolorów tylko i na przykład jakiegoś tam kremu czy pigmentu można zrobić sobie podkład samemu. Widziałam bardzo fajny filmik właśnie, kiedy dziewczyna robi, robiła sobie takie kolorowe kropki na całej twarzy. To pewnie była jakaś taka farbka, która już miała w sobie dużo pigmentu i roztarła to za pomocą pędzla, powstał idealnie dobrany podkład. Ona po prostu manewrowała za pomocą tych trzech odcieni, w zależności od tego, jaki miała kolor skóry, czyli jeżeli miała bardziej ciepły, gdzieś tam ciepłą tonację skóry, to użyła bardziej, to użyła więcej tego czerwonego pigmentu, jeżeli chłodną, no to niebieskiego, jeżeli oliwkową, żółtą, to żółtego. I tak, w jaki sposób możemy sprawdzić, czy jesteśmy ciepłym czy chłodnym typem urody? Jest kilka etapów, kilka gdzieś tam trików na to. Pierwsza sprawa, powinniśmy być bez makijażu. Dlatego specjalnie ja mam dzisiaj bardzo minimalistyczny, praktycznie zerowy, po to, żeby dobrze było widać tą różnicę. Może ściągnę okulary, żeby było to jeszcze bardziej widoczne. I em, pierwsza zasada, no nie zasada, pierwszy sposób to dwie kartki, biała i beżowa. Jak się możecie domyślić po moim <laughs> dzisiejszym stroju yy, i po mojej biżuterii, ja to za chwilę do tego dojdę, yy, ja jestem typem ciepłym. Yy, o wiele lepiej czuję się w ciepłych, yy, ciepłych kolorach, ciepłych ubraniach, dlatego wybieram zawsze beż niż śnieżną biel. A dlaczego? No właśnie dlatego, że mam białą, śnieżno-białą kartkę papieru i przykładam ją sobie do twarzy. Jeżeli przyłożycie do siebie śnieżno-białą kartkę papieru i w, jakby obok niej Wasza skóra będzie wydawała się zmęczona, poszarzała, jakby ta kartka będzie ją przytłaczać dosłownie i nie będziecie czuły się dobrze z tym widokiem, coś będzie nie tak, coś będzie nie grało, to znaczy, że, że powinnyście zmienić kolor, że no, powinniście iść w bardziej ciepłą stronę. Natomiast jeżeli przyłożymy sobie beżową kartkę, ta skóra jakoś tak promienieje, moim zdaniem, tak? Wygląda świeżo, wygląda dużo, dużo lepiej. Ja z tym kolorem obok mojej skóry czuję się najlepiej. Dlatego powinniśmy nie mieć makijażu, żeby po prostu był widoczny ten efekt, tak? Na naszej naturalnej, gołej skórze, bez żadnego podkładu.
To jest y, pierwszy sposób, który może jeszcze nie do końca powie Wam, którym typem jesteście, ale mam drugi, y, trochę trudniejszy może, y, wymaga większego przyjrzenia się sobie. Y, mianowicie bierzemy sobie nadgarstek i w świetle naturalnym, najlepiej jest wszystko, wszystkie te sposoby wykonywać przy świetle naturalnym, bo wtedy nie mamy żadnego przekłamania światłem, tak? Więc patrzymy na swoją skórę na nadgarstku, chyba że nie są tam widoczne żyły, wtedy możemy sobie spojrzeć gdzieś tutaj wyżej, gdziekolwiek tak naprawdę, gdzie nam jest wygodniej, gdzie widać nasze żyły, bo tutaj się rozchodzi o kolor żył, który jeżeli macie zielone żyłki, więcej tych zielonkawych, to macie ciepły typ urody. Macie oliwkowo-żółtą cerę. Jeżeli macie więcej fioletowych, niebieskich żyłek, to oznacza, że macie chłodny typ urody. I do Waszej skóry mm, najpiękniej będzie wyglądało, na przykład będzie pasowało srebro, bo rodzaj biżuterii to jest już ten kolejny sposób, kolejny etap na stwierdzenie właśnie mm, typu tonacji mm, koloru skóry. Ale jeżeli miałabym porównać y, kolczyki srebrne i złote, to moim zdaniem o wiele bardziej wyglądam w złocie i to jest kolejne kryterium, które, według którego możecie stwierdzić, jakim typem urody jesteście. Tutaj Wam e, pokażę zdjęcie różnicy. Moim zdaniem jest to różnica widoczna, ale to każdy według swojego gustu i swojej miary ocenia. Oczywiście bardzo prostym i szybkim sposobem jest też sprawdzenie już od razu na kosmetyku, tak? Bardzo widoczna jest różnica na przykład przy szmince. Weźmiecie sobie szminkę bardziej wpadającą w pomarańcz, tutaj zaraz znajdę taką i Wam pokażę, oraz szminkę bardziej wpadającą w chłodne tony. Te chłodne tony szminek swoją drogą bardzo fajnie podkreślają biel zębów, więc jeżeli ktoś ma jakieś przebarwienia, to warto sięgać w te chłodne tony. Oczywiście są osoby, które będą miały cerę, jakby kolor, podtyp neutralny i będą dobrze wyglądały i w złocie, i w srebrze. Ja też znam takie osoby i one potrafią nosić na przykład kolczyki złote, a naszyjnik srebrny albo na odwrót i wszystko sobie mieszają. Wyglądają dobrze i w takich, i w takich ubraniach, więc to jakby absolutnie nie, nie mówię, że jesteśmy, dzielimy się tylko na ciepłych i na zimnych, <laughs> a reszta w ogóle nie istnieje, a reszta to ideologia.
Więc to wszystko musimy po prostu dostosować do siebie i do, do swojego oryginalnego typu urody, niewątpliwie. Czyli tak, wiemy już, że jest bardzo dużo kolorów mm, i bardzo dużo odcieni, tak? Widząc kolor czerwony już y, będziesz wiedziała, że ten kolor czerwony nie jest jeden, jedyny na świecie i jeżeli on Ci, pas- on Ci nie pasuje, to nie oznacza, że nie możesz już nigdy nosić czerwonego, bo wiedz, że jest kilka odcieni czerwonego koloru. Tak samo jak jest, może być kolor ciepły, na przykład zielony, zimny zielony, ciepły niebieski i zimny niebieski. I tutaj znowu wracamy do tego, jakim typem urody jesteśmy i wybieramy ubrania. Jak możecie zobaczyć, na tym kole jest sporo kolorów. I ja Wam w tym odcinku pokażę o jednej takiej fajnej, fajnej zasadzie, fajnym triku, mianowicie zasada kontrastu. Wspomniałam Wam o obrazie Van Gogha i on skubany już wtedy wiedział, że kolory, które w kole barw, w palecie barw siedzą naprzeciwko siedzą, no są naprzeciwko <laughs> siebie, kontrastują ze sobą i tworzą najpiękniejsze połączenia. Dlatego w jego obrazie, albo też na przykład w słonecznikach Van Gogha, możemy zobaczyć kolory, odcienie różne, znowu używam tego słowa, odcienie niebieskiego, niebieskości, połączone z taką piękną, soczystą cytryną, żółcią, bo te dwa kolory wspaniale z, ze sobą kontrastują i jednocześnie podkreślają siebie nawzajem. Teraz to przełóżmy na kwestię makijażu. Jeżeli masz niebieskie oczy, jeżeli masz szare oczy, jeżeli masz oczy z domieszką jakichś niebieskich plamek, kropek, to wykorzystaj jakiś element tych odcieni w makijażu i wierz mi, że to będzie wyglądało bombowo. I tutaj też powinniście wiedzieć, że jeżeli masz na przykład niebieskie oczy, to kolor niebieski może być obecny też na przykład w kolorze zielonym, może być obecny w kolorze fioletowym, więc jakby nie ograniczaj się tylko do tego, że jeżeli masz niebieskie oczy, no to musisz patrzeć tylko na to, tak? I musisz patrzeć tylko na tą drugą stronę. Ja na przykład mam oczy brązowe i wiem, że brąz to jest mieszanka koloru żółtego, czerwonego, czyli ja patrzę na całą tą stronę, tak? Patrzę na całą tą stronę i do swojego makijażu wykorzystuję Różne kolory. W bardzo wiele sposobów możecie manewrować, yy, stosując takie kolorowe makijaże, kolorowe cienie. Yy, moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby dobrze się w tym czuć i to jest taki chyba najlepszy wyznacznik tego, yy, czy to jest yy, makijaż dobrze wykonany i, i czy do Was ten pasuje po prostu, samopoczucie w nim. Yy. Też taka kwestia, że naprawdę warto wykorzystywać różne kolory w makijażu i odchodzić już od tych um, takich monotonnych czy gdzieś tam czarnych kresek na co dzień, bo to jest fajne, po prostu. <laughs> Moje ulubione słowo życia. Um, a dlaczego? Dlatego, że um, czarny bardzo często y, nie podkreśla naszej tęczówki, chyba że macie bardzo, bardzo jasną tęczówkę, no to wtedy znowu jest ten kontrast, tak? Więc pobawcie się tymi kolorami i wierzcie mi, że to zadziała i że będziecie wyglądać oryginalnie, coś tam się zadzieje, jakiś kolor gdzieś tam doda takiej iskierki do Waszego spojrzenia. I nie przejmujcie się, że to jest, o, że niebieski, to, to co ja zrobię z niebieskim cieniem. Na przykład zrobisz niebieską kreskę, która będzie mm, gdzieś tam taka nieoczywista, ale podkreśli Twój kolor oczu. To tyle na dzisiaj. Cały czas mam poczucie, że czegoś Wam nie powiedziałam, o czymś zapomniałam, ale mam nadzieję, że napiszecie w komentarzach wszelkie pytania. Ja też będę się starała robić na bieżąco te filmy, o które prosiliście. Muszę tylko znaleźć na to czas i no i do tematu analizy kolorystycznej wrócimy, jeżeli tylko będziecie tego chcieli. Ja też postaram się wplatać gdzieś tam w te filmy bieżące jakiś odcinek o makijażu do danego koloru tęczówki, żeby też Was nie, nie nużyć i tym tematem, żeby to było trochę bardziej urozmaicone. I bardzo, bardzo jestem ciekawa, jak Wy w ogóle patrzycie na ten temat analizy kolorystycznej, czy zwracacie na, na to uwagę, czy, czy macie z tym problem, bo wiem, że dla niektórych to może być problematyczne, żeby e, robić zakupy, a wiem, że właśnie też y, mając już tą wiedzę, to y, ogranicza y, czas zakupów do minimum, bo wchodzicie, wiecie, jaki kolor dla siebie wziąć i to naprawdę ułatwia, ułatwia tą kwestię. Więc to tyle na dzisiaj i piszcie, co myślicie, jakie macie podejście i, i tyle. Do następnego. Pa!